Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale naprawiamy tynki. Co można powiedzieć przez to, że ja naprawiam te tynki? Naprawiam tynki pod takim względem, że uzupełniam nierówności płaszczyzn. W miejscach, gdzie te płaszczyzny będą widoczne po wykończeniu mieszkania, czyli w miejscach, gdzie są listwy przypodłogowe, bardzo nisko ziemi, gdzieś, gdzie są jakieś szafy, narożniki. Wiecie, jak przyłożycie, już nie chodzi o piony i poziomy, ale chodzi o płaszczyznę. Jeżeli przyłożycie na przykład łatę, łatę jaką ja używam, to jest łata trapezowa, znana właśnie do wykonywania tynków i po prostu bez żadnych prowadnic ten tynk będę sobie ściągał po, po ścianie, po to właśnie, żeby zgubić te nierówności i te dziury, które tutaj są, a są one spore. Do pracy używam takiej blichówy, jest to Solid trzydzieści osiem centymetrów. W ogóle fajne te solidy są. Pierwszy raz mam taką blichówkę z Solida. Półokrągłe narożniki, mogę Wam tak powiedzieć. Zamówiłem sobie taką, bo mają w katalogu czterdzieści pięć. Fajna, taka długa. Właśnie do takich lubię takie blichówy do szpachlowania sufitów, czasami do właśnie wyciągania jakichś, do wyciągania narożników i tak dalej, i tak dalej. Lubię pracować takimi narzędziami. To narzędzie jest naprawdę konkretnie zrobione. Firma Solid. Mam tutaj tynk e, gipsowy, lekki, jest to Dolina Nidy bodajże Alfa. Później Wam zrobię zdjęcie opakowania takiej konsystencji dość fajnej. Dlaczego tynk gipsowy, skoro tutaj są tynki cementowe? Dlatego, że tynk gipsowy jest mi łatwiej wycieniować. Jestem w stanie zrobić praktycznie do zera. Natomiast po zrobieniu tynków, po wyrównaniu tym tynkiem gipsowym będę jeszcze robił gipsem szpachlowym, prawdopodobnie z Euromixa, żeby wyrównać jakby całą płaszczyznę, żeby od narożnika do narożnika był ten sam materiał i później na to dopiero przyjdą gładzie. Gładź to będzie na pewno K B Pro Finish Accord natryskowo. Natomiast na ten moment muszę, muszę to porówny-, powyrównywać. Wiadomo, to też musi wyschnąć i tak dalej, i tak dalej. Więc nie przedłużając tego filmu, zabieram się do pracy. Was oczywiście zapraszam do oglądania filmu do końca. I na końcu filmu standardowo dwa słowa ode mnie, także lecimy z tematem. O co tu chodzi, jeszcze Wam chcę pokazać. Widzicie, jakie są szpary. Tutaj jest jakieś sześć siedem milimetrów do wyciągnięcia, taka dziura. Mam nadzieję, że to będziecie widzieć. Ja sobie ubiorę kamerę na głowę, żebyście to lepiej widzieli i będę wam to pokazywał. Jeszcze wam pokażę jedno miejsce, takie dość drastyczne. Tu jest grzejnik, natomiast, natomiast z tej strony tego grzejnika nie będzie, bo tu jest gniazdko. Grzejnik będzie pod oknem, więc tutaj macie jakiś centymetr dziury. I wyobraźcie sobie, że tu jest listwa przypodłogowa i musicie dać tyle akrylu. No będzie to wyglądało średnio dobrze. Także no takie sytuacje yy, trzeba wyrównać. Jak widać, yy, to ta dziura jest aż dotąd. O, tu się kończy, więc na, na wysokości parapetu zakończę yy, równanie tym gipsem. Także tak to wygląda i po prostu musicie, musicie przejść sobie z łatą, sprawdzić i od razu inwestorowi na samym początku pokazać, że te miejsca trzeba wyrównać, żeby potem nie było sytuacji i pretensji do Was, że wyście tego gładzią nie wyrównali. Może tutaj Wam pokażę, jak ja to robię i trochę wytłumaczę. Biorę sobie na blichówkę masę, naciągam ją na ścianę w takiej, można powiedzieć, grubszej warstwie do samego narożnika, bo będziemy ściągać do samego narożnika. Ja nakładam, jak widać, wyżej po to, żeby ścieniować. Oczywiście podłoga zabezpieczona w miejscach, gdzie pracujemy, żeby nie trzeba było później czyścić. I teraz bierzecie łatę trapezową i takimi ruchami na boki przesuwacie do góry. Jak już Wam się nazbiera materiału na tej łacie, no to ten materiał musicie ściągnąć. Przy okazji widzicie, gdzie jest dziura. Na przykład w tym miejscu nie ma odbitej łaty. Tutaj jest dziura, więc materiał, który macie na, na swojej łacie, możecie ściągnąć bezpośrednio na ścianę. A tego, czego nie potrzebujecie, to ściągacie na do wiadra. I żeby nie było takiego nierównomiernego zakończenia, to ja sobie dołożę ten materiał tutaj do, do końca i tak w miarę się postaram zakończyć tutaj na, na równo.
Tu jest jeszcze dziura, więc tutaj jeszcze trzeba dołożyć trochę materiału. Tu jeszcze jest dziura. I tak macie przygotowaną tutaj płaszczyznę wyciągniętą i wyrównaną. W miejscach oczywiście w tych, gdzie ta dziura była największa. Oczywiście materiał ten zostawiamy do wyschnięcia i później cały fragment ściany będziemy szpachlować gipsem szpachlowym w celu uzyskania jednolitej płaszczyzny. Tutaj delikatnie jeszcze bym wziął i ścieniował tylko. Można powiedzieć samą, samą tą blichówą. Tu chodzi o to, żeby ta płaszczyzna była na grubość ziarna zrobiona, przygotowana. I teraz bierzecie sobie dalej, sprawdzacie po prostu miejsca, gdzie jeszcze powiedzmy jesteście w stanie gdzieś coś naprawić. Tak na przykład tutaj, tutaj jest duża, duża powiedzmy szpara. Widzicie, też taka około pół, pół centymetra, więc takie sytuacje też trzeba ponaciągać. Ale to już wiecie, jak to się robi, więc ja zakładam kamerę, a wy oglądajcie.
Tak jeszcze na szybko chcę Wam pokazać. Tak wygląda ten tynk wykonywany wczoraj, czyli już sobie podsycha. Jeszcze gdzieniegdzie jest on mokry. Mamy tutaj już powyrównywane powierzchnie. Gdzie było trzeba wyrównać, jest wyrównane. I miejsce, gdzie mieszam sobie tynki zabezpieczone folią. Nie zabezpieczam całych podłóg, bo nie ma sensu. Zabezpieczam tylko te miejsca, gdzie są podatne na zabrudzenia. Dolina Nidy Alfa, tynk lekki. A więc tak jak mogliście widzieć, uzupełnianie tynku idzie dość sprawnie, czyli pierwsze nakładamy, potem trapezową, trapezową poziom łatą ściągamy. Ja zostawiam na ostro, tego nie zagładzam i później po wyschnięciu, jak widać za mną, dość szybko ten tynk podsycha, więc po wyschnięciu będziemy, będę nakładał gips szpachlowy po całości powierzchni, czyli po całości ściany, gdzie było wyrównywane, tak żeby ta e, struktura pod gładź była jednolita. Natomiast nie wiem, czy mi się to już uda nagrać, z racji tego, że wchodzą tutaj już inne ekipy i może być trochę głośno i ruchliwie. Jeżeli mi się uda, to zrobię Wam taki materiał, jeżeli mi się nie uda, to przy najbliższej okazji. Natomiast dajcie znać w komentarzu, czy Wy też sprawdzacie, mm, sprawdzacie powierzchnię przed gładziami, właśnie czy nie ma takich dużych krzywizn i czy też je uzupełniacie. Wiadomo, że to jest dodatkowa praca, dodatkowe pieniądze, natomiast potem inwestor jest świadomy tego, że Przynajmniej mój inwestor jest świadomy tego, że gładź służy do wygładzenia ścian, nie do wyrównania. Jeżeli mam wyrównać, to muszę to wyrównać przed gładzią, tak jak robię to teraz właśnie tynkiem gipsowym, z racji tego, że po prostu szybko można go obrobić, łatwo się cieniuje i dość szybko podsycha, wysycha, więc yy, tak naprawdę całe mieszkanie to jest powiedzmy dwa dni roboty, przynajmniej to, które tu zastałem, i można przejść do kolejnych czynności. Zapraszam oczywiście do pozostałych moich mediów społecznościowych. Zapraszam Was też na pozostałe moje filmy. Zostawcie ślad po sobie, łapka, subskrypcja i piszcie w komentarzu, czy też tak robicie, czy wyrównujecie, ustalacie to z klientem, czy jak macie zrobić tylko gładzie, to przychodzicie, robicie gładzie, kasujecie i wychodzicie. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!